No i witam. No jestem teraz na pętli. Na pętli jestem na tych, na Mistrzejowicach. No, na Mistrzejowicach jestem, jeszcze jedno kółko mam. Jeszcze jedno kółko mam. Zatem już niewiele. No, znaczy, tam jest 29 przystanków. To jest tak 50 minut jazdy.
A bo pan idzie i no, zmiana linii jest, nie?
No, no.
Bo mówię, cholera, no coś mi to nie pasuje, no rozkład jest jako... Bo mówię...
No bo tu dwie linie jeżdżą, 107, no, no.
No to ja wiem, no ale przyjechał to 178, a...
No i teraz taka przerwa około 14 minut. No i jazda, te jedno kółko, no i później powrót tam do bazy. Jeszcze pójdę może do tej kadrowej, jak będzie. Bo tam numer rachunku do konta, na który mi będą przelewać pieniądze, bo wcześniej nie podałem, bo nie znałem. No i ten, i temu dyspozytorowi dać tą kartę szkolenia, temu, co mnie szkolił teorię.
Dobry. Proszę pana, chcę pojechać na Rostworowskiego.
Dzień dobry.
To
Rostworowskiego. Ja tak nie znam, ale nie wiem, czy ja jadę tędy, muszę zobaczyć. Ja nie znam, ja...
pokazuje mi to nawigacja, że tym 478.
Może i będzie, coś mi się tak kojarzy ta nazwa, bo już jeżdżę parę razy. Tu nie mam, a tu? Rostworowskiego. No tak, tak. To, tak. Rostworowskiego, no. No. Tak. To...
I wie pan co? Jak to tu bilety u was funkcjonują? Jakie tu trzeba kupić bilety?
No, w automacie takie normalne albo ulgowe.
Dotknij ekran albo kup.
Albo kartą. Tak, płatność wyłącznie kartą.
Tak. Jeden przejazd lub 50 minut normalny. Aha, to jeden przejazd wtedy daje, nie?
No, no.
Jeden. Kupuję. I co mam? Proszę włożyć lub złożyć kartę płatniczą. A co tu przyjmujecie?
No, to chyba kartą tylko.
Nie. Tak? Przyjąć kartę. A może tylko kartą?
To było ciekawe. Trwa drukowanie, tak? To skakasować to dopiero jak pan ruszy pewnie, nie? Pan ruszy o której?
No, tak, tak. Za 10 minut.
Za 10 minut, dobra, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. No. No i no. No to mówię, na razie kończę. Jesteśmy na pętli na Mistrzejowicach. Tu jest kilka zatoczek, widzicie. Krótkie autobusy i przegubowych. Kilka z naszej linii, dwa przegubowe są. 478, linia Skotniki Szkoła. Jeden kurs miałem na... Jedno kółko miałem na Podfort na linii 100, na linii 178, bo ogólnie to jest pod dwie linie podlega. No pod dwie linie tylko, bo jedni skręcają w prawo na Skotniki, a drudzy w lewo na Podfort. Tam, a resztę mam właśnie pod Skotniki. No i widzicie, o, ptaki pod autobusem. No i będę kończył na chwilę, bo jeszcze chcę pogadać. Piję Monstera. No i będę kończył, bo jeszcze zostało 9 minut przerwy.
Pajączku, zadzwonię do ciebie potem na dole, dobra?
Teraz dojechałem trochę z opóźnieniem, no bo tak byłem trochę senny, tak ziewało mi się bardzo. Poszłem spać o 11, a wstałem o 3:30. O 3. No, wyjechałem z domu 3:30. Nie, 3:40 chyba. Bo się jedzie 45 minut do zajezdni tam z okolic Bochni do Nowej Huty. No to na razie kończę i nagram jutro coś. Do usłyszenia.